Ja nie będę już rozmawiał z panem Szymonem Hołownią w cztery oczy. Czasami z ust lidera padają głupie słowa. Opowiadanie przez pana marszałka Hołownię, że była jakaś próba zamachu stanu, a ja uczestniczę w tych spotkaniach i wiem, co tam pada. No to jest kłamstwo i nieprawda. Jak tak to będzie wyglądało, to nie będzie tego rządu i tej koalicji. Otworzył nam wszystkie oczy i pan prezydent Nawrocki musi się z tym zmierzyć. To znaczy opowieść o tym, że ja coś komuś wybaczam, tak jak ja czułbym się winny, jest opowieścią, która mówi, to się wszystko nie wydarzyło.
Zanim zaczniemy, chcemy podziękować Wam, że jesteście z nami.
Dziękujemy. Wspólnie z Wami rozwijamy niezależne dziennikarstwo, rozliczamy polityków i patrzymy władzy na ręce.
Goniec jest dla was. Wciąż jednak ponad połowa z was nie subskrybuje naszego kanału.
Razem możemy to zmienić, a im więcej subskrypcji, tym więcej jakościowych materiałów.
Zachęcamy Was także do wspierania naszego kanału na patronite kropka pl ukośnik goniec.
Za każdą formę wsparcia mamy dla Was przygotowane unikatowe bonusy, a także niespodzianki.
Bądźcie z nami, bijcie rekordy, wspierajcie wolne media.
Czy odlicza pan premier dni do końca kadencji Karola Nawrockiego?
Wyobrażam sobie je, bo myślę, że ta kadencja nie będzie łatwa dla Polski przede wszystkim. Mamy prezydenta, który myślę, że będzie chciał wychodzić poza ramy konstytucyjne swoich uprawnień i prerogatyw i to będzie problem, bo już wczoraj było słychać, że prezydent chciałby kierować. Nie wiem jeszcze czym, ale kierować pracami może rządu, może być tym, który będzie wytyczał pewne kierunki prac rządu. Jak wygrają wybory parlamentarne, to będą. Dzisiaj w Polsce rządzi rząd, a prezydent jest od reprezentowania. Taka została mu rola konstytucyjna przypisana i chciałbym, żeby tak wyglądała. A wcześniej czy później zawsze się kończy jakaś prezydentura i pana Nawrockiego też się skończy.
Ale takie deklaracje o tym, że właśnie czekacie już na koniec kadencji Nawrockiego, już padały, a czy w takim razie nie będzie tutaj popełniony podobny błąd jak z prezydentem Andrzejem Dudą, kiedy też czekaliście, odliczaliście, a potem okazało się, że jest inny
Ja nie odliczałem, ja teraz będę liczył, bo uważam, że te pięć lat wcześniej czy później dobiegnie końca. Trzeba wyobrażać sobie polityczną przyszłość. Za te pięć lat warto, żeby się przygotować lepiej do kampanii prezydenckiej, żeby wystawić kandydata, który rzeczywiście pokona obóz prawicy, bo to już będzie piętnaście lat z prezydentem z obozu Kaczyńskiego. No i trzeba o tym myśleć. Myślę, że prezydent sam rozpoczął tą wielką grę, bo wskazał, że dwa tysiące trzydziesty rok to jest rok, którym będzie gotowa nowa konstytucja. Ja się na to nie zgadzam, ja chcę z tym walczyć, bo uważam, że PiS nie szanował konstytucji, a Nawrocki chce przykryć to, co zrobił złego PiS, więc ta perspektywa pięciu lat pisania nowej konstytucji została wpisana po to, żeby rozpocząć nową kampanię wyborczą, po to to zrobił. Więc musi być dzisiaj odpór, żeby też prezydent wiedział, że to nie jest tak, że on przychodzi i on tupnie nogą, wszyscy na to patrzą, się tego boją, tylko jest tak, że jak to w polityce. Jak się na coś nie godzimy, z czymś nie zgadzamy, to o tym mówimy.
prezydent? Czy spodziewa się pan w takim razie, pan premier, z, prezyd- z prezydentem Nawrockim wojny totalnej, czy jednak będą jakieś pola, gdzie będą mogli, mogli się państwo dogadać, na przykład w sprawie zagrożeń, cyberbezpieczeństwa?
Pola są i muszą być, bo konstytucja jasno te ramy określa. Bezpieczeństwo i polityka międzynarodowa. Ma pan prezydent określoną misję. Chronić Rzeczpospolitą. Trzeba zatem rozmawiać o tym, jak to robić w zewnętrznych i wewnętrznych relacjach. I w sprawie armii, cyberbezpieczeństwa, które pan powiedział, czy spraw międzynarodowych. Oczywiście do niego też należy jakiś głos i nikt tego głosu nie będzie podważał. Zresztą ja i wielu ministrów mówi wprost, wyciągamy rękę do pana prezydenta Nawrockiego, chcemy rozmawiać, ale niech to będzie rozmowa konstruktywna. Niech to będzie rozmowa o sprawach, które trzeba załatwić, a nie o blokowaniu spraw, które chce ten rząd załatwić. Bo do tej pory słyszę najczęściej, że prezydent coś mówi, ale jego środowisko działa odwrotnie. Wczoraj byłem na zaprzysiężeniu i przejęciu zwierzchnictwa przez pana prezydenta Nawrockiego szefostwa Sił Zbrojnych. Padały słowa z ust pana ministra premiera Kosiniaka-Kamysza o pojednaniu, współpracy, chęci budowania wspólnej drogi, która ma wzmocnić obozy rządzące i prezydenta, żeby armia była silna. W tym czasie cała prawa strona, ta społeczna część wyła, krzyczała, przeszkadzała, wyzywała. Później wychodzi prezydent, nawet nie powie słowa o tym, że to mu się nie podoba, że tak nie powinno być, kiedy jest jakaś ręka wyciągnięta, puszcza oko jeszcze do swoich zwolenników. No, czy to jest pokaz współpracy? Dla mnie to jest taka e, próba pokazania, my, nasz obóz jest lepszy. Ja się na to nie godzę.
A czy takim wyciągnięciem rąk, rąk ze strony rządu z kolei było złożenie skargi kasacyjnej w sprawie cofnięcia dostępu do informacji niejawnych dla nowego szefa B B N Sławomira Cenckiewicza?
Ta sprawa się toczy, się będzie toczyła. To nie jest sprawa z dziś. W przeszłości były jakieś zdarzenia, które dotyczyły tego, czy ktoś ujawniał, czy nie ujawniał informacje i trudno, żeby w takich sprawach sprawy nie doszły do końca, jeżeli chodzi o wyroki sądów. A wyroki sądów będą w tej sprawie decydowały o wszystkim.
A czy nie jest w takim razie tak, że już teraz Nawrocki będzie mógł powiedzieć, że to rząd pierwszy wykonał wrogi akt wobec niego?
A jaki to jest akt?
Braku dostępu do informacji niejawnych dla szefa Biura Bezpieczeństwa Narodowego.
Ale przecież, no ale przecież to prezydent udziela dostępu. Przecież prezydent może udzielić i udzieli pewnie.
No tak, tylko że teraz jest jednak skarga w zakresie decyzji sądu.
No ale bo postępowanie się toczy. Prezydent będzie chciał udzielać jednorazowych zgód, będzie ich udzielał. Dla mnie to w Pałacu Prezydenckim są te decyzje, a nie w rządzie.
Prezydent Nawrocki mówił też w trakcie przemówienia, że w trakcie kampanii wyborczej spotykała go jakaś skala oszczerstw. Co pana zdaniem według Nawrockiego jest kłamstwem? Czy sprawa kawalerki pana Jerzego, czy zna- znajomi po prostu przestępcy?
Ma nieczyste karty w historii swojej, swojej pan prezydent Nawrocki. Nigdy ich nie, nie zostały one oczyszczone. Myślę, że w najbliższych miesiącach i latach powstaną książki, opracowania, analizy, które już nie kampanijnie, ale bardzo skrupulatnie opowiedzą historię i kawalerki, i pracy w Grand Hotelu, i meczów piłkarskich, i ustawek, i procesów związanych z tym, jakich miał znajomych. One otworzą nam oczy, jak jest i czy to była kampanijna gra, czy mamy do czynienia z skrzętnie ukrywanymi elementami historii. Otworzą nam wszystkie oczy i pan prezydent Nawrocki musi się z tym zmierzyć. To znaczy opowieść o tym, że ja coś komuś wybaczam, tak jak ja czułbym się winny, jest opowieścią, która mówi, to się wszystko nie wydarzyło, to się wydarzyło. Ja nie widziałem zamknięcia sprawy kawalerki. Przynajmniej w tej kategorii odpowiedzi, jak dochodziło do przejęcia mieszkania. Nie wiem, co jest prawdą, a co nie w sprawie tego, jak wyglądała sytuacja ustawek kibolskich. Mam prawo domniemywać, że dziennikarze wykonali fenomenalną pracę, mówiąc, jak się pracowało panu Nawrockiemu w Grand Hotelu i kto kogo tam sprowadzał i czy to było nielegalne, czy nie, czy to było sutenerstwo. No i myślę, że na to odpowiedzi przyjdą i żadna prezydentura ich nie zamaże. Będąc prezydentem nie jesteś wolny od tego, że masz za sobą jakąś ocenę. Tak samo jak ja, jako premier, wiceminister, minister. Każdy polityk musi mieć świadomość, że historia będzie szła w parze z oceną pewną.
Prezydent Nawrocki już zapowiedział, że będzie przyglądał się konstytucji, co jest dosyć zaskakujące, biorąc pod uwagę, że sekundę temu przysięgał na przestrzeganie i czy to nie jest dla pana premiera niepokojące?
Ja uważam, że pan prezydent Nawrocki, tak jak wspomniałem na początku, rozpoczął kampanię wyborczą dwa tysiące trzydziestego roku, którą chciałby zamknąć autorytaryzmem w Polsce.
Czyli te zmiany w konstytucji mają prowadzić do autorytaryzmu?
Tak to czytam. Nawrocki, Kaczyński, całe środowisko Zjednoczonej Prawicy chciałoby doprowadzić do przesilenia politycznego nie tylko, żeby przejąć władzę, ale do systemowego, ustrojowego kształtu Polski. Im się podoba, oni kibicują, oni klaszczą na Węgry, gdzie Orban doprowadził do tego, że konstytucja została tak zmieniona, że nie ma wolnych mediów, że uzależnione jest państwo od władzy, że prokuratura jest całkowicie upolityczniona. To na Węgrzech jest standardem dnia codziennego. Tam rządzi polityk, czyli władza jest autorytarna, można powiedzieć bardzo władcza, bo jednoosobowa. I im się takie coś podoba. I w Polsce na to nie może być zgody. Lewica na pewno żadnej cegiełki do zmian konstytucji, które proponuje Nawrocki, nie będzie przykładała, bo w mojej ocenie ta konstytucja, która jest, jest dobra i nie chce jej zmieniać, bo zmiana jej to znaczy wejście w jakiś autorytaryzm. A to Kaczyńskiemu na pewno by się podobało, a Nawrocki by temu kibicował.
Prezydent Andrzej Duda zakończył swoją kadencję. Wystawił on sobie sam w skali szkolnej ocenę piątkę. Jaką ocenę pan premier by wystawił prezydentowi Dudzie?
Mierny, dwa.
A jaki byłby to jedyny plus?
Po pierwsze zdał. To znaczy nie wystawiam mu jedynki.
Nie zrezygnował sam w trakcie.
Nie, no nie jestem taki uszczypliwy. Dwójkę stawiam, bo były małe sukcesiki, to znaczy pokazał, że coś potrafi. W sprawie budowania sojuszy z Ukrainą, odpowiedzialności za polską rację stanu i, i wojsko zasłużył.
Ocenę obniżam bezwzględnie za to, jak się zachował w sprawie protestów związanych z praworządnością. Nie potrafił postawić czoła Ziobrze i Kaczyńskiemu, kiedy niszczyli konstytucję. Minus stawiam mu olbrzymi za to, że powoływał sędziów dublerów do Trybunału Konstytucyjnego. Obniżam mu ocenę za to, że nie potrafił stawić czoła temu, co działo się z obniżaniem, zmniejszaniem i roli praw kobiet. To wszystko się wydarzyło. Myślę, że na pewno nie dostanie dobrej oceny za politykę wewnętrzną, kiedy PiS niszczył armię i, i, i działo się to z panem Macierewiczem. I to wszystko zapamiętałem, więc pokazuję po prostu pewną przestrzeń. Nie da się ocenić prezydentury przez dziesięć lat, mówiąc, że nie było złych spraw. Były, więc zdał. Rola w historii odnotowana, ale dwójka, mierny. Życzę nowemu prezydentowi, żeby zasłużył na lepszą ocenę.
Jak ocenia pan premier te końcowe działania prezydenta Dudy, czyli uhonorowanie Magdaleny Ogórek, ułaskawienie Roberta Bąkiewicza i również zapowiedzi dotyczące kary wieszania w Polsce?
Ja wstydzę się, że prezydent odchodzący na ostatniej prostej dokonuje takich rzeczy jak ułaskawienie Bąkiewicza, który de facto przecież odpowiadał za to, że obrażał kobiety. Dla mnie akt łaski przez prezydenta ma być charakterem pewnego czynu pozwalającego, że w imieniu narodu mówi, zostałeś niesprawnie skazany. A w tej sprawie, jak i w innych, źle zaczynał, źle kończył. Zaczął od ułaskawienia panów Kamińskiego i Wąsika, którzy nielegalnie podsłuchiwali, a skończył na panu Bąkiewiczu, który obrażał no, i nie szanował kobiet. To pokazuje, jak wyglądała ta, prokuratura, ta, ta prezydentura. Wolność dla swoich, wolność i łaska dla swoich, a resztę, a resztę z buta.
Wicemarszałek Senatu Michał Kamiński twierdzi, że marszałek Hołownia zabiegał o jego obecność na spotkaniu z Jarosławem Kaczyńskim. Czy nadal ufa pan Szymonowi Hołowni po takiej informacji?
Nie ufam i nie będę ufał.
To jak w takim razie będzie toczyła się dalej ta koalicja?
Ufam politykom Polski dwa tysiące pięćdziesiąt. Ufam swojemu wiceministrowi, ufam politykom Polski dwa tysiące pięćdziesiąt na czele z panią minister Pełczyńską. Ufam, bo rozumiem, że rola koalicji polega na tym, że się wspieramy, że jesteśmy razem. Pan Hołownia mnie zawiódł bardzo, nawet nie spotkaniem z panem Kaczyńskim. Miał prawo się spotykać, to jest jego sprawa. No, tylko głupio wyszło, że po nocy, to znaczy, że chciał coś ukryć. Może jeszcze głupio wyszło, dlatego że w mieszkaniu polityka innego PiSu, bo przecież mam gabinet marszałka Sejmu. Ale wybaczyłbym mu to, dałbym, można się uścisnąć i pogłaskać po takich wpadkach. Ale opowiadanie przez pana marszałka Hołownię, że był jakiś, jakaś próba zamachu stanu, a ja uczestniczę w tych spotkaniach i wiem, co tam pada, no to jest kłamstwo i nieprawda. Jak się opowiada takie rzeczy, to trzeba wiedzieć, że koledzy, którzy są na spotkaniach, będą ci mówili, że oszukujesz. I dla mnie, dopóki nie będzie słowa przepraszam za te słowa, które padły, nie będzie zaufania.
Jakie intencje mógł mieć marszałek Hołownia, kiedy wypowiadał te słowa o próby e, namawiania go do zamachu stanu? Jakie mógł mieć też intencje, kiedy spotykał się z Jarosławem Kaczyńskim?
Znaczy intencja moim zdaniem była prosta w sprawie tych słów, które powiedział. Chciał, żeby więcej pasków było o nim i żeby więcej artykułów wyprodukowano.
Czyli bynajmniej nie było to, nie była to gra na wzmocnienie koalicji.
Nie, to była gra na to, że będzie o mnie głośno. To tak to czytam, bo no nie rozumiem. No to przyszedłem do pana do studia, porozmawiałbym z panem, że ładnie jest tutaj w studiu, bo jest niebieskie kolory. Wyszedłem ze studia i napisałbym tweeta, dlaczego to są żółte i że w ogóle głupio jest, że mają żółte. Co by pan pomyślał, że ja normalny jestem?
No czy w takim razie teraz, jeżeli mieliby państwo jakąś taktykę wobec Prawa i Sprawiedliwości, wobec Karola Nawrockiego, czy teraz mogą się państwo z tym, tym dzielić z Szymonem Hołownią?
Ja nie będę już rozmawiał z panem Szymonem Hołownią w cztery oczy. Ja chcę, żeby...
Czyli to będą spotkania tylko na, na szczeblu...
Tak, chcę, żeby byli zawsze świadkowie, bo to będzie ułatwiało sprawę. To znaczy wszyscy będą słyszeli, o czym rozmawiamy. Dzięki temu nikt nie będzie mógł powiedzieć drugiemu, że coś mówiłeś albo nie mówiłeś.
Czyli jeżeli marszałek Hołownia zagłosuje razem z PiSem na przykład w sprawie ustawy medialnej, to będzie to koniec koalicji?
Myślę, że tak, no bo gdzie tutaj pole na jakąś współpracę? Albo jesteśmy obozem władzy, który wspiera siebie, gra razem i ma takie poczucie misji, a tą misją jest naprawa państwa po PiSie, naprawa sprawa, wymiaru sprawiedliwości, doprowadzenie do legalnych wyborów sędziów Trybunału Konstytucyjnego, zamknięcie spraw i naprawienie spraw dotyczących praw kobiet, sprawy gospodarcze, przyspieszenie gospodarcze, nowe technologie w gospodarce, łatwiejsze życie obywateli, polityki społeczne, lepsza armia, wykorzystanie pieniędzy z Unii Europejskiej. To nas łączy. Albo puszczamy gdzieś oko do Kaczyńskiego czy do Nawrockiego, że od czasu do czasu to z tobą zagłosujemy. Jak tak to będzie wyglądało, to nie będzie tego rządu i tej koalicji.
Czy gdyby miał pan taką decyzję podjąć jeszcze raz, to wszedłby pan w koalicję z Szymonem Hołownią?
Tak, bo ufam ludziom, którzy tam pracują ze mną. Ja mam bardzo dobrych współpracowników w wielu ministerstwach. Bardzo porządni ludzie są ministrami. Świetnie się współpracuje, jeżeli chodzi o polityki legislacyjne, dobrze przygotowani. Tylko czasami z ust lidera padają głupie słowa.